Wydarzenia kulturalne w trzydziestce, a jest ich bardzo wiele, wszystkie warte są uwagi. Wspomnę o kilku. Zespół muzyczny trzydziestki.
Chciałem opowiedzieć troszeczkę o naszej działalności. Przez ostatni rok działaliśmy bardzo intensywnie. Wszelkie projekty tego typu jak koncert kolęd, koncert walentynkowy. Wszystko to oczywiście tworzą ludzie młodzi, ludzie, którzy nie od wczoraj, prawda, grają na instrumentach, a skład mamy bardzo, ale to bardzo bogaty. Pomijając projekty i tą działalność stricte szkolną, wykraczamy też poza mury szkoły. Ostatnio graliśmy na uroczystości w Urzędzie Wojewódzkim. Wydaje się, że zespół licealny to jest zwykłe granie, granie byle jakie, ale tutaj zawsze mi zależało na tym, żeby pokazać jakość na każdym koncercie, żeby było widać, że jest to zespół dobrze zorganizowany.
Ponadto projekt miejski Kultura i Edukacja. Przychodzą do nas ludzie reprezentujący najróżniejsze dziedziny życia kulturalnego. Przychodzą prezentując swoje dokonania, a nasi uczniowie są bardzo otwarci na to, co im się proponuje. Myślę, że nasza młodzież, młodzież trzydziestki jest bardzo otwarta na wszelkiego rodzaju działania, więc w planach jest jeszcze bardzo wiele rzeczy, które nie zostały jeszcze zrobione, a na pewno gdzieś w głowach świtają i rodzą się już pomysły na to, co można jeszcze zrobić i jak to zrobić.
Jestem przewodniczącym Szkolnej Rozgłośni w trzydziestym Liceum. No i generalnie rozgłośnia to jest bardzo szeroka instytucja, która zajmuje się bardzo wieloma rzeczami. Po nazwie można by rzec, że jesteśmy rozgłośnią radiową, ale jesteśmy bardziej radiowęzłem, jednocześnie zespołem techników. Mamy osoby, które są odpowiedzialne za prowadzenie naszej strony internetowej, za prowadzenie Facebooka, Instagrama. Są to osoby, które piszą i dzielą się z ciekawostkami na temat muzyki. Mamy też osoby odpowiedzialne za prowadzenie audycji muzycznych, za ich nagrywanie. Mamy osoby odpowiedzialne za realizację dźwięków na wszystkich naszych szkolnych wydarzeniach. Mamy też osoby odpowiedzialne za streaming i odpowiedzialne za światła, także naprawdę tutaj tych dziedzin jest wiele.
Inną e, świetną inicjatywą uczniowską są wieczory filmowe. Wybierają sami filmy, rozwieszają plakaty, zapraszają e, innych uczniów. Sami organizują te wieczorne spotkania, dyskutują na temat e, filmów, które obejrzeli. Mamy więc dyskusyjny klub filmowy. I dlatego trzydziestka jest stacją kultury.